Hello wszystkim, tu Zosia and Jula, ale bez mojej, to znaczy z moją siostrą, która śpi, bo jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dziewięć. Mm. Ja średnio mogę mówić głośno. Mm. Przepraszam Was za mój wygląd, ale włosy po prostu moje są straszne. Miałam je myć dzisiaj, ale, ale po prostu jutro je umyję. No. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Sorry za światło, naprawdę. Mm. Jeżeli słyszycie jakieś odgłosy dalej, no to jestem u mojej babci. No i ona ogląda film, więc wiecie, musi być głośno. Mm. No. I co jeszcze? I w ogóle bardzo Wam dziękuję za sto wyświetleń, które pojawiły się pod filmikiem Atrakcja urodzinowa. I taka krótka informacja, że właśnie jutro pojadę po... Yy, bo jutro wracamy do domu, pojadę po pizzę i nagramy z moją siostrą filmik właśnie Pizza Challenge, tak jak Wam obiecałam. Troszkę się to przedłużyło, ale no wiecie, koniec roku, wystawianie ocen. Ja się jeszcze przeziębiłam, także no słabo wyszło. Yy, no i co jeszcze? Chyba nic. sto wyświetleń powiedziałam, podziękowałam. Yy, jutro Pizza Challenge. I, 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 i. No. I w ogóle chcę nagrywać vlogi, zacząć nagrywać vlogi. Nie wiem, czy mi się to uda. No. I chyba tyle. Nie pokażę wam mojej siostry, chyba że ją zauważycie. Nie widać jej. I, i tyle. Także no. Zostaw łapkę w górę. Aha. Jeszcze jedna informacja. Będę miała kotka, tak, yy, za niedługo. Yy, pokażę go wam, ale też się zastanawiam. Zastanawiam, ale chyba wam nie powiem. Dobra, powiem wam. Yy, może być tak, że kotek pojawi się za pomocą właśnie konkursu, ale to się jeszcze zastanowię, czy po prostu wam za pomocą konkursu, czy po prostu wam go, no. I dziadziuś poszedł spać. Mm. I czy po prostu wam go nie pokazać. Także to będzie chyba na tyle. No, łapka, zostaw łapkę w górę. Yy, aha, nie wiem, czy to będzie teraz widać. Widać małe rysy na mojej ręce. Właśnie od kota. Tu. No, także dla mojej ręki zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj, jeżeli jesteś tutaj nowy i zostaw komentarz. Błagam. A ja postaram się odpisać, jeżeli to będzie jakieś pytanie, lub po prostu podziękować za jakieś miłe słowo. Pa, pa!